Przez całe stulecia milczące mury Watykanu skrywały tajemnice, które nigdy nie miały ujrzeć światła dziennego. Zapisane ręcznie raporty, ukryte dokumenty, odkrycia, o których odważano się mówić jedynie szeptem. Jednak wszystko zaczęło się zmieniać pewnej mroźnej nocy, kiedy astronomowie z Obserwatorium Watykańskiego zarejestrowali coś, co początkowo wyglądało jak zwykły punkt zagubiony w bezkresie kosmosu. Nikt nie zdawał sobie sprawy z tego, jak ogromne miało to znaczenie. Nikt, oprócz wąskiego grona ludzi, którzy od lat analizowali wzorce pojawiające się na firmamencie. Coś było inne, bardzo inne. Biskupi, którzy jako pierwsi otrzymali wstępne analizy, poczuli dziwne zimno przebiegające po kręgosłupie. Spotkania, wcześniej formalne i przewidywalne, zaczęły odbywać się za zamkniętymi drzwiami, pełne napięcia, szeptów i krótkich wiadomości pisanych ręcznie. Wydawało się, że jakaś niewidzialna obecność przesuwa się po korytarzach Watykanu, niosąc ze sobą niepokój trudny do zrozumienia. Ci nieliczni, którzy zauważyli narastające napięcie w murach stolicy apostolskiej, nie wiedzieli, co się zbliża, ale czuli, że odkryto coś niezwykle poważnego, coś, co wykraczało poza granice ludzkiego pojmowania. Tymczasem teleskopy niezmiennie były skierowane w ten sam punkt na niebie. Punkt, który z każdym dniem wydawał się rosnąć, zbliżać się. Najstarsi uczeni twierdzili, że nigdy nie widzieli podobnego ruchu w przestrzeni głębokiej. Młodsi, zaniepokojeni, próbowali szukać naukowych wyjaśnień, ale każde z nich rozpadało się pod ciężarem nowych obliczeń. Wtedy po raz pierwszy od dziesięcioleci na korytarzach zaczęto wypowiadać imię, które wywoływało jednocześnie szacunek i niepokój. Papież Lew XIV. On wiedział. Został poinformowany wcześniej niż inni. A jego milcząca reakcja pogłębiła jedynie lęk wśród kardynałów. Jednak nic, absolutnie nic, nie mogło przygotować świata na to, co miał ujawnić. Od chwili, gdy astronomowie Watykanu odkryli tajemniczy obiekt przemierzający przestrzeń kosmiczną, atmosfera w stolicy apostolskiej zmieniła się nieodwracalnie. Nikt już nie poruszał się swobodnie po korytarzach. Każda rozmowa była urywana, nieskończona, jakby słowa same bały się ujrzenia światła dziennego. Drzwi zamykano szybciej, lampy gaszono wcześniej, a cienie wydawały się dłuższe niż zwykle. W pewnym momencie pojawiły się plotki. Drobne, kruche jak szkło, ale rozprzestrzeniające się z prędkością wiatru. Niektórzy twierdzili, że astronauci wojskowi próbowali skontaktować się z Watykanem w tajemnicy. Inni, że kilku duchownych zniknęło z dnia na dzień, wysłanych do odległych misji, by w ciszy modlić się za świat. A jeszcze inni szeptali, że papież często budził się w środku nocy, jakby wiedział coś, co nie dawało mu spokoju nawet we śnie.
Jednak najdziwniejsze było zachowanie samego obserwatorium, zwykle otwarte dla wybranych badaczy. Teraz funkcjonowało jak zamknięty bunkier. Do środka wpuszczano tylko tych, którzy posiadali specjalne przepustki, a każdy wchodzący zostawiał nawet swoje różańce przy wejściu, jakby metalowe koraliki mogły zakłócić czułe urządzenia. W środku panowała prawie nieruchoma cisza, przerywana tylko odgłosami mechanicznych przesunięć teleskopów. Ekrany mieniły się delikatnym zielonkawym światłem, a na każdym z nich ten sam obraz. Obraz, który z dnia na dzień stawał się coraz wyraźniejszy. Obiekt zbliżał się szybciej, niż ktokolwiek odważyłby się przewidzieć. W miarę jak odczyty stawały się bardziej szczegółowe, atmosfera zaczynała być coraz bardziej duszna. Niektórzy naukowcy spali w swoich gabinetach, inni unikali rozmów z rodziną, a jeszcze inni prosili o spowiedź częściej niż kiedykolwiek. Strach, którego nie potrafili nazwać, wpełzał im pod skórę jak lodowata mgła. I choć informacje były absolutnie poufne, jeden fakt nie dawał spokoju wszystkim, którzy znali prawdę. Obiekt nie poruszał się chaotycznie, nie był bezwładny, nie był zwykłą skałą kosmiczną. Jego trajektoria wyglądała zbyt precyzyjnie. Wtedy wysłano specjalne raporty do papieża Leona XIV. Gdy kardynałowie zebrali się w Pałacu Apostolskim, atmosfera przypominała tę sprzed ogłoszenia najważniejszych orędzi w historii Kościoła. Wszystkie spojrzenia były skierowane w stronę ciężkich drzwi prowadzących do biblioteki prywatnej papieża. Za nimi zapadła decyzja, która miała zmienić los świata. Papież wyszedł dopiero po długich godzinach narady. Jego twarz była blada, a wzrok utkwił gdzieś daleko, jakby patrzył nie na ludzi zgromadzonych przed nim, lecz na coś, czego oni jeszcze nie widzieli. Nie wypowiedział ani jednego słowa tego dnia, ale zwołał specjalną konferencję, pierwszą taką od wielu lat. Data została ogłoszona tylko duchownym najwyższego stopnia, a poziom zabezpieczeń wokół placu Świętego Piotra zaczął zwiększać się w sposób niemal niezauważalny, lecz metodyczny. Gdy wieść dotarła do nielicznych wtajemniczonych, wszyscy czuli, że dzieje się coś, czego świat nigdy wcześniej nie doświadczył. Coś wielkiego i przerażającego. Wśród duchownych pojawiła się dziwna, złowieszcza świadomość. Papież zamierza ogłosić coś, co może wstrząsnąć całym światem. Nie chodziło o wojnę, nie chodziło o nową doktrynę, kryzys wiary czy skandal. Chodziło o coś znacznie większego. Coś, co zbliżało się z przestrzeni, o której człowiek wie tak niewiele. A kiedy nadeszła noc poprzedzająca konferencję, w Watykanie panowała cisza tak nienaturalna, jakby sam czas wstrzymał oddech. Kilku kardynałów modliło się w swoich prywatnych kaplicach. Inni spisywali ostatnie przemyślenia, a część z nich patrzyła w niebo, jakby próbując dostrzec to, co już dawno dostrzegły teleskopy. Świat nie wiedział jeszcze, że nadchodzi dzień, który zapisze się w historii ludzkości.
Dzień, w którym papież miał ujawnić to, czego nikt nie chciał usłyszeć. To, co astronomowie ukrywali miesiącami. To, co zmieniało się w ciemnościach kosmosu i niepokojąco przyspieszało. Plac Świętego Piotra nigdy wcześniej nie wyglądał tak. Tłumy zaczęły gromadzić się jeszcze przed świtem, choć nikt nie wiedział, dlaczego papież zwołał tę niezwykłą konferencję. Plotki przeszły przez Europę jak burza, od Rzymu po Kraków, od Madrytu po Berlin. Ludzie przybywali z różańcami w dłoniach, z oczami pełnymi niepokoju, z pytaniami, których nikt nie umiał głośno wypowiedzieć. Niebo tego dnia było dziwnie przygaszone, jakby chmury gęstniały zgodnie z niewidzialnym rytmem. Gołębie, zwykle krążące nad bazyliką, zniknęły gdzieś bez śladu. Wiatr był lekki, niemal nieruchomy, a mimo to atmosfera wydawała się ciężka, gęsta, obca. Gdy cyfrowy zegar na jednej z telebimów pokazał godzinę rozpoczęcia, wszystkie rozmowy urwały się niemal jednocześnie. Świat wstrzymał oddech. Kardynałowie ustawili się w rzędy, ich twarze blade, oczy podkrążone, jakby nie spali od wielu nocy. Kilku z nich szeptało modlitwy pod nosem, inni wpatrywali się w drzwi bazyliki, czekając na pojawienie się papieża. A potem cisza została przecięta dźwiękiem, który odbił się echem od marmurowych ścian. Drzwi otworzyły się. Wyszedł papież Leon XIV, powoli, dostojnie, ale w jego spojrzeniu było coś, czego nikt nigdy wcześniej u niego nie widział. Głęboki, nieukrywany smutek. Jego ręce drżały lekko, nie ze starości, lecz z ciężaru słów, które miał wypowiedzieć. Gdy stanął przed mikrofonem, jego obecność była tak silna, że całe zgromadzenie wyglądało, jakby nagle skurczyło się w bezbronny, pełen lęku tłum. Papież westchnął głęboko, uderzająco głęboko i dopiero wtedy przemówił. Jego głos był spokojny, ale niesiony czymś, co wywoływało ciarki nawet u tych, którzy nie rozumieli języka. Drodzy bracia i siostry, nadszedł dzień, w którym muszę powiedzieć wam prawdę, którą Watykan zna od miesięcy. Tłum zadrżał. Kilka osób w pierwszym rzędzie odruchowo złapało się za piersi. Ktoś upuścił telefon. Ktoś inny zaczął płakać, choć nikt nie wiedział jeszcze dlaczego. Papież kontynuował, a jego głos odbijał się echem od kamiennych kolumn. Nasi astronomowie, ci, którzy od dziesięcioleci obserwują niebo, odkryli coś, co przekracza ludzkie wyobrażenia. Coś, czego pochodzenia nie znamy. Coś, co od miesięcy zbliża się do Ziemi. Słowa zawisły w powietrzu jak ołów. Nie dało się ich cofnąć. On mówił dalej. Nie jest to asteroida, nie jest to kometa, nie jest to obiekt naturalny. W tym momencie tłum wydał zbiorowy jęk. Matki przyciskały dzieci do piersi. Mężczyźni wpatrywali się w papieża bez zrozumienia. Kamery drżały w dłoniach reporterów. To coś porusza się z precyzją, jakiej nie potrafimy wyjaśnić. Zmienia trajektorię, reaguje na pola grawitacyjne i, co najważniejsze, zwalnia, im bliżej jest naszego świata. Jeden z kardynałów stojący tuż za papieżem zamknął oczy, jakby modląc się w ciszy o to, by jego słowa okazały się snem. Lecz papież mówił dalej: nie mogłem dłużej milczeć. Nasi naukowcy potwierdzili, że obiekt zatrzyma się w pobliżu Ziemi w najbliższych tygodniach. Po tych słowach słychać było tylko krzyk kobiety, która zemdlała. Ktoś wbiegł, żeby ją podnieść, lecz większość ludzi wciąż patrzyła tylko na papieża, sparaliżowana strachem i fascynacją. Nadszedł czas, abyście wiedzieli, że to, co widzimy na niebie, nie jest zjawiskiem astronomicznym, jest znakiem. Słowo znakiem wstrząsnęło tłumem. Jedni natychmiast zaczęli modlić się na głos, inni próbowali zdobyć sygnał w telefonach, by zadzwonić do bliskich. Jeszcze inni płakali, przekonani, że to początek zapowiadanych od wieków wydarzeń. A papież Leon XIV uniósł głowę i dokończył. I dziś, przed całym światem, potwierdzam, że to, co zbliża się do Ziemi, zostało zauważone przez Watykan jako pierwszych. Przez wielu miesięcy ukrywaliśmy prawdę, aby nie wywołać paniki. Jego głos zadrżał. Ale teraz nadszedł czas, byście wiedzieli. Coś nadchodzi. Nie wiemy, czym jest, nie wiemy, skąd pochodzi, ale wiemy jedno. To nie jest z tego świata. W tym momencie tłum eksplodował w krzyku, płaczu, błaganiach. Światowe media zaczęły nadawać komunikaty w trybie alarmowym. Politycy na całym świecie żądali natychmiastowych informacji. Linie lotnicze odwoływały loty. Ludzie padali na kolana na samym środku placu. A papież, ze łzami w oczach, wypowiedział ostatnie słowa, które miały przejść do historii. Przygotujcie się na to, co nadejdzie. I wtedy transmisja została przerwana. Tak zaczęła się największa tajemnica współczesnej historii. Na całym świecie czas zatrzymał się w jednym, tym samym momencie. Po przerwaniu transmisji ludzie pozostali przed ekranami, sparaliżowani, niepewni, czy to awaria, czy celowe działanie, czy może coś znacznie gorszego. Linie telefoniczne przeciążone, stacje informacyjne bombardowane pytaniami, rządy w trybie alarmowym. Świat nie spał tej nocy. Świat czekał. W Watykanie sytuacja zmieniła się w ciągu minut. Kardynałowie, wcześniej poruszeni, teraz byli przerażeni. Biegali między Pałacem Apostolskim a sekcją astronomiczną jak ludzie próbujący ugasić pożar, którego nie da się zatrzymać. Niektórzy trzymali w dłoniach pismo święte, inni mapy nieba, jeszcze inni długie listy modlitw od wiernych, które od kilku godzin zalewały serwery Watykanu. A w obserwatorium, centrum tej globalnej burzy, panował chaos wyjątkowo cichy. Nie dlatego, że wszystko było pod kontrolą. Wprost przeciwnie. To cisza ludzi, którzy widzieli zbyt wiele. Teleskopy działały bez przerwy, przetwarzając tysiące danych na minutę.
Ekrany rozświetlały się coraz wyraźniejszym obrazem zbliżającego się obiektu. Początkowo był jednym punktem, potem plamą światła. Teraz jednak, teraz wyglądał inaczej. Niektórzy astronomowie, drżącymi głosami, szeptali między sobą, że obiekt zaczyna zmieniać kształt. Nie przypominał już żadnego znanego ciała niebieskiego. Linie były zbyt regularne, zbyt uporządkowane. Jakby ktoś, coś, konstruowało je z niewidzialnej materii. Dr Martelli, główny astrofizyk obserwatorium, pierwszy odważył się wypowiedzieć na głos to, czego wszyscy się bali. To nie jest naturalne. To jest zaprojektowane. Te słowa zawisły w powietrzu jak dzwon bijący na ostatnie nabożeństwo. Po drugiej stronie świata. W Nowym Jorku zebrała się Rada Bezpieczeństwa ONZ. Wszyscy członkowie siedzieli w milczeniu, analizując zaledwie kilka zdjęć przesłanych z Watykanu tuż przed zerwaniem transmisji. Satelity rządowe potwierdziły to samo, co zobaczyli astronomowie. Obiekt był już większy od Księżyca. Choć znajdował się dalej, jego światło przecinało kosmos jak ostrze. W Chinach ogłoszono stan najwyższej gotowości. W Niemczech zamknięto przestrzeń powietrzną. W Polsce ludzie zaczęli gromadzić się pod kościołami, modląc się, bo nie wiedzieli, co innego zrobić. Wszystko wskazywało na jedno. Świat przygotowywał się na coś, czego nie potrafił zrozumieć. Watykan o północy. Papież Leon XIV pozostawał w swojej prywatnej bibliotece. Od wielu godzin milczał. Siedział przy stole, na którym leżały trzy dokumenty. Raport astronomów przedstawiający trajektorię obiektu. Tłumaczenie starożytnego rękopisu znalezionego w archiwach watykańskich, zawierającego wzmianki o świetlistym posłańcu z otchłani nieba. Notatki własnoręczne napisane przez niego, tak osobiste, że nikt nie miał odwagi ich dotknąć. Jego sekretarz, Monsignore Casaldi, w końcu odważył się zapytać: Wasza świątobliwość, czy to początek proroctw? Papież zamknął oczy i odparł: To coś więcej niż proroctwo. To odpowiedź. Sekretarz nie zrozumiał, choć próbował. Jaką odpowiedź? Na jakie pytanie? Nie zdążył zapytać więcej, bo do pomieszczenia wpadł młody astronom, blady, jak kreda, z wydrukiem w dłoniach. Ojcze święty, ono zwolniło, znowu, zewnątrz, w niebie. Coś się działo. Tego samego wieczoru pierwsi ludzie zaczęli zauważać zmiany na niebie. Pojawiła się tajemnicza poświata, niby subtelna, a jednak inna niż cokolwiek dotąd widziano. Nie była to zorza, nie była to kometa, nie było to odbicie światła. To było coś własnego, jakby obiekt generował własny blask. Pilot wojskowy z Włoch zgłosił, że podczas nocnego lotu zauważył dziwne pulsowanie na horyzoncie. Wyglądało jakby niebo oddychało, powiedział przez radio. Kilka godzin później podobne obserwacje zgłosiły osoby z Argentyny, Australii, RPA i Polski. Niebo faktycznie jakby pulsowało, powoli, rytmicznie, jak serce, jakby coś ogromnego, żywego, Zbliżało się do nas. Watykan. O 3 nad ranem. W Pałacu Apostolskim zebrała się wąska grupa najwyższych dostojników Kościoła. Drzwi zamknięto, zasłony zasunięto. Na środku stołu leżały najnowsze zdjęcia obiektu. Nie był już punktem, nie był też rozmazaną smugą. Wyglądał jak kolosalna struktura, nie ze skały, nie z metalu, z czegoś, czego nauka nie potrafi nazwać. Kardynał Ruggieri, najbardziej sceptyczny ze wszystkich, wstał, oparł się dłońmi o stół i wychrypiał. To wygląda jakby ktoś budował to w ruchu, jakby rosło, im bliżej jest ziemi. Doktor Martelli drżąc dodał, ono nie tylko się zbliża, ono nas szuka, celowo. Te słowa były gwoździem do trumny. Zgromadzeni duchowni, naukowcy i doradcy poczuli lodowaty strach. Nie taki, który krzyczy, taki, który paraliżuje. Nikt nie odważył się wypowiedzieć tego, co naprawdę myślał, ale w powietrzu wisiało pytanie, czy to coś jest inteligentne i ważniejsze, czy przychodzi w pokoju, czy w gniewie. Nadchodził ranek. Świat budził się w panice. W Rzymie ludzie spali na ulicach, modlili się, płakali, śpiewali hymny. W Stanach Zjednoczonych wyłączono część sieci, twierdząc, że zbyt wiele ludzi próbuje uzyskać dostęp do zdjęć satelitarnych. W Azji pojawiły się pogłoski, że obiekt wysyła sygnały radiowe. W Polsce księża otwierali kościoły o 5 rano. Nikt nie musiał być wzywany, ludzie sami przychodzili. W Watykanie papież Leon XIV patrzył na niebo z okna swojej komnaty. W jego oczach odbijał się blask czegoś, co już było widoczne na niebie. Złotawa, pulsująca łuna. Zaczęło się. Szepnął. Watykan wyglądał jak miejsce opuszczone po burzy. Korytarze, które zawsze tętniły życiem, teraz były puste, oświetlone jedynie migotaniem świec ustawionych przez tych, którzy szukali ratunku w modlitwie. Jednak w głębi Pałacu Apostolskiego, w sali, do której wstęp mieli tylko nieliczni, zgromadzili się najważniejsi kardynałowie i naukowcy Watykanu. Na środku stał ogromny holograficzny projektor. Gdy go uruchomiono, w powietrzu pojawił się gigantyczny, trójwymiarowy obraz. Obiekt, ten sam, który od miesięcy zbliżał się do Ziemi. Tyle, że teraz już nie zbliżał się. On zatrzymał się, na skraju atmosfery, jakby czekał. To nie jest kamień, to nie jest statek, to coś innego. Astronomowie szeptali między sobą, przerażeni, bo powierzchnia obiektu zaczęła się zmieniać. Nie topograficznie, nie fizycznie, świetlnie. Wzory przypominające starożytne symbole zaczęły pulsować na jego powierzchni niczym powolne bicie serca.
Złote linie, kręgi, spiralne kształty. Jeden ze starszych profesorów, człowiek, którym mało co mogło wstrząsnąć, usiadł ciężko na krześle i wyszeptał: to wygląda jak pismo anielskie. Inny, młodszy naukowiec odpowiedział mu: albo jak wiadomość. Świat przestał oddychać. Papież Leon XIV został natychmiast poinformowany. Przyprowadzono go do sali, gdzie wszyscy wstali na jego widok. Choć zrobił wszystko, by zachować spokój, jego twarz zdradzała głęboki wstrząs. Czy wiadomo, co oznaczają te symbole? Zapytał. Jeden z kardynałów odpowiedział: nie w całości, ale część udało nam się rozszyfrować. I, Ojcze Święty, nie wiem, jak to powiedzieć. Wtedy papież położył dłoń na jego ramieniu i szepnął: powiedz prawdę. Kardynał połknął ślinę i powiedział to, czego bali się wszyscy. To ostrzeżenie. Międzynarodowa transmisja. Ostatnie przemówienie Leona XIV. Tego wieczoru cały świat otrzymał nagłe powiadomienie. Nadzwyczajna transmisja watykańska. Natychmiastowa, globalna. Wszyscy, od Tokio po Warszawę, od Rio po Berlin, porzucili wszystko i patrzyli na ekrany. Papież Leon XIV wszedł na mównicę, nie w białej szacie, lecz w prostej, ciemnej sutannie, bez ornamentów, bez złota. Tak jakby nie mówił jako głowa kościoła, ale jako człowiek, który widział prawdę większą niż jakakolwiek religia. Jego głos był spokojny, ale każdy wyczuł w nim coś więcej. Uczciwość człowieka, który musi powiedzieć światu coś, czego nikt nie chce usłyszeć. Ludzkość, czas się kończy. Słowa te rozdarły ciszę jak piorun. Dzisiaj Watykan rozszyfrował część znaków, które pojawiły się na powierzchni obiektu. Symbole, które wskazują jasno. To nie jest ciało niebieskie. To nie jest kosmiczny przypadek. To przesłanie. Cały świat wstrzymał oddech. Papież kontynuował. Wiadomość mówi, że coś nadchodzi. Coś, co nie jest z tej ziemi, ani z tego czasu. Jego głos zadrżał pierwszy raz. To, co nadchodzi, to nie przynosi zniszczenia. Przynosi sąd. Ktoś w tłumie upuścił mikrofon. Widzowie krzyknęli. W niektórych krajach ludzie padali na kolana. Inni zaczęli uciekać. Jeszcze inni modlili się płacząc. I wtedy papież powiedział to, co ukrywano najdłużej. Leon XIV pochylił głowę. Astronomowie Watykanu widzieli ten obiekt już dawno. Wiedzieliśmy, że zbliża się z głębi kosmosu. Wiedzieliśmy, że spowalnia. Wiedzieliśmy, że obserwuje Ziemię. Jego oczy zaszkliły się. Ukrywaliśmy prawdę, aby nie wywołać chaosu, ale nie możemy już milczeć. Zrobił krok do przodu, a jego głos stał się silniejszy. Ludzkości, przygotujcie się. Ten obiekt nie jest kosmicznym ciałem. To nie jest statek kosmiczny. To nie jest zjawisko astronomiczne. Zapadła cisza, jakby cały świat został wyłączony. Papież uniósł głowę.
I wypowiedział zdanie, które przeszło do historii. To, co zbliża się do ziemi, jest posłańcem. Posłańcem od Boga. Plac Świętego Piotra eksplodował w krzyku, modlitwie, płaczu. Ale papież mówił dalej. Odczytaliśmy ostatnią linię symboli. Wiadomość brzmi: przygotujcie serca, chwila nadeszła. Papież zamknął oczy. Gdy je otworzył, jego twarz była spokojna jak nigdy. Nadchodzi ktoś, kogo zapowiadano od tysięcy lat. I nikt nie może już zaprzeczyć. Wtedy transmisja się urwała. Ekrany zgasły. Świat pogrążył się w milczeniu, a nad ziemią obiekt rozbłysnął. Po raz pierwszy i po raz ostatni.